Wiem, news mocno spóźniony, no ale nic nie poradzę, że w tym czasie byłem na wyjeździe. Ale tak, do Overwatcha weszła masa nowych rzeczy, takich chociażby jak nowe zmiany do Overwatcha Classic, zmiany sześć na sześć, skarbiec Maksymiliena i wiele więcej. Także dziś omówimy sobie wszystkie nadchodzące i obecne zmiany, o których poinformował nas Blizzard. Przy okazji, jeśli podoba wam się mój content, czy to newsowy, czy lorowy, to zachęcam was do subskrypcji tego kanału, bo naprawdę mocno to motywuje. A teraz nie przedłużając, to witam was w nowym odcinku, ja jestem Zwierzcho i zapraszam was do oglądania. Także na początku zacznijmy od omówienia zmian, które nadejdą do trybu Overwatch Classic od czwartego lutego do siedemnastego, z których możemy się dowiedzieć, że dostaniemy kilka dość sporych zmian, takich chociażby jak dodanie Doomfista jako D P S i Symmetry z jej generatorem osłon. Czyli dla tych z was, co nie wiedzą, jest to ult, który daje tarczę pobliskim sojusznikom, jeśli znajdują się niedaleko tego urządzenia. Do tego dostaniemy również trzy nowe, a w zasadzie stare mapy, takie jak Oaza, Eichenwalde czy Junkertown. I cóż, co do samych zmian, ktoś może powiedzieć, że są one niewielkie, aczkolwiek wraca Doomfist D P S. Dla mnie jest to wystarczający powód, by się cieszyć, bo za czasów jedynki sam przegrałem na nim kilka dobrych godzin, także naprawdę się cieszę, że wraca. Niemniej interesuje mnie, jak w przyszłości będzie wyglądał sam Classic, tym bardziej jeśli mają w planach dodawać nowych bohaterów. Cóż, kto wie, być może update'y zakończą się po dodaniu Echo do gry, a być może będą brnąć w to dalej. No ale dobra, teraz coś, co dość mocno wkurzyło graczy, czyli zmiany w sześć na sześć nazwane Min one Max three, co oznacza, że będziemy mieli limit trzech graczy dla roli, czyli na przykład można grać trzech D P S-ów, dwóch healerów i jednym tankiem, albo inną dowolną kombinacją. Ale kontynuując, to same te zmiany dość mocno zdenerwowały społeczność, która uważała, że sześć na sześć nie potrzebuje zbytnio jakichkolwiek większych zmian. Jednak oni sami chyba dalej nie rozumieją, że sam tryb dalej nie jest prowadzony na stałe, a jest jedynie testem, czy ten w ogóle się przyjmie. Tak więc to, co obecnie robi Blizzard, to sprawdzanie, jak gracze przyjmą nowe zmiany do sześć na sześć i czy mogą je w przyszłości zaimplementować na stałe do gry. No a kolejną rzecz, jaką musimy omówić, jest nowa mityczna skórka do broni dla Aszki, która według mnie nie jest jakaś piękna w porównaniu do poprzednich, ale generalnie nie jest najgorsza. I hej, teraz możemy mieć cały mityczny zestaw do Aszki, także nie ma na co narzekać, jednak ja sam dalej czekam na mityczną broń do Moiry.
Ale dobra, teraz przejdźmy do faktycznie ciekawych rzeczy, takich chociażby jak eventy, gdzie jeden z nich możemy zagrać już teraz, a mowa tu o Roku Węża, gdzie razem z nim wrócił również tryb chowanego lub znany lepiej jako Psoty i Magia. Lecz to nie wszystko, gdyż od czwartego lutego do osiemnastego możemy spodziewać się eventu walentynkowego, bo tak ten ponownie powraca, jednak nie w formie walentynkowej historii, a w trybie deathmatch składającym się z czterech kupidynów Hanzo. I okej, jak poprzednie newsy nie były może jakieś mega ciekawe, tak ten dość mocno namieszał społeczności Overwatcha, a mowa tu o skarbcu Maksymiliana, który przyniósł masę kontrowersji, ponieważ niektórzy gracze zaczęli, co dziwne, oskarżać Blizzarda o kradzież tego z Valoranta, co umówmy się jest według mnie dość durne, gdyż to trochę tak jakby gracze z Fortnite'a zaczęli oskarżać każdą możliwą grę o kopiowanie karnetu bojowego. Przy okazji umówmy się, ale jeżeli Blizzard ma już brać jakieś pomysły, to niech chociaż biorą jakieś dobre i sprawdzone, niż mieliby robić coś na siłę. Bo co do samego Black Marketu, to ten według mnie jest czymś naprawdę świetnym, chociaż wymaga on trochę poprawek, gdyż kilka osób na Xie wysłało screena, jak wyleciał im skin, który już od dawna jest niedostępny w samej grze. Jednak mimo tych problemów jest to naprawdę fajna nowość, którą już dawno powinni dodać do gry. Aczkolwiek to jeszcze nie koniec, ponieważ sami gracze zwrócili również uwagę na postać Maksymiliana, która od niedawna pojawia się coraz częściej, przez co obecnie gracze zaczęli się zastanawiać, czy przypadkiem Blizzard nie będzie chciał go dodać jako nowego bohatera. Tym bardziej, że sama firma, można powiedzieć, że odnowiła kontakt z aktorem głosowym bohatera, jak i również poświęciła jego postaci cały osobny short stories, co wygląda trochę tak, jakby ci mieli wobec Maxa jakieś większe plany. Dodatkowo to, co mocno zwróciło uwagę graczy, był niedawno wydany audiobook opowiadający właśnie o short storiesie Maksymiliana, w którym to sam model bohatera klika guziki czterdzieści trzy, czyli numer następnej postaci, przez co właśnie ludzie uważają, że to Max będzie tym czterdziestym trzecim bohaterem. I tak, teraz musimy się zastanowić, czy Maksymilian faktycznie nadawałby się na nowego bohatera do gry? Nie, jakby nie, absolutnie nie. W sensie, tak jak sam bohater jest naprawdę świetnie wykreowaną postacią, tak on sam nie nadawałby się do Overwatcha jako grywalna postać. I szczerze, prędzej uwierzę, że Max będzie w jakimś stopniu odpowiedzialny za, powiedzmy, dodanie nowej postaci, gdyż było to nam już dawno teasowane. A konkretniej przy jego rozmowie z prawdopodobnie Sombrą, z której wiemy, że ktoś uciekł z jakiegoś miejsca i obecnie jest poszukiwany. I tak, na obecną chwilę jestem w stanie uwierzyć, że nową postacią jest owy uciekinier, ewentualnie osoba, z którą kontaktował się sam Max. Bo wiecie, to, że Sombra może odczytać tą wiadomość, teoretycznie o niczym nie świadczy, gdyż ta, jak dobrze wiemy, ma informacje o wszystkim.
No ale dobra, podsumowując, to według mnie sam Max nie będzie nową postacią, a będzie z nią ściśle powiązany, jak miało to miejsce w przypadku Efi czy Miny Liao, gdzie już wtedy gracze uważali, że bohaterki zostaną dodane do gry, a później się okazywało, że na ich miejsce wchodziły kompletnie inne postacie, takie jak Orisa czy Echo. Także jestem w stanie uwierzyć, że w przypadku Maxa będzie identycznie. Boże, jak ja bym chciał, żeby był to nowy Omnik. No ale dobra, tak co do samego mid-season patcha, to ten prezentuje się naprawdę dobrze i szczerze nie spodziewałem się tak wielu nowych rzeczy. Przy okazji wiem, że odcinek ten jest dość krótki, ale dosłownie wczoraj wróciłem i nie miałem czasu, aby nagrać jakiś dłuższy materiał, także przepraszam. Jednak jeśli odcinek ten wam się i tak podobał, to zachęcam was do zostawienia suba na tym kanale, abyście nie przegapili kolejnych analiz czy newsów z Overwatcha. I tak, tu powoli będziemy się żegnać, także dziękuję wam pięknie za oglądanie, jak i wszystkim wspierającym. Do następnego i cześć.